Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś oczywiście kolejny odcinek ze SnowRunnera i dziś zajmiemy się nowym dziesiątym sezonem. Nie jesteśmy niestety od razu po premierze, bo dodatek wyszedł we wtorek osiemnastego lipca. No ale oczywiście, moi drodzy, nie było wtedy możliwości nagrania odcinka, bo odcinki pojawiają się zawsze we wtorek oraz sobotę, więc pewnie się zastanawiacie, co teraz robi odcinek na kanale. No ale na to wam odpowiem za chwilkę. Oczywiście sezon dziesiąty sobie kupiłem, widzicie, jak tutaj pięknie nas wita nowy region, czyli Kolumbia Brytyjska. Oczywiście do niej sobie przejdziemy pierwszy raz na żywo, zobaczymy, jak wyglądają te mapy. Mamy Zatokę Duncana oraz Park Narodowy North Peak, chyba tak się to czyta. Zobaczmy sobie więc, jak ta zatoka będzie wyglądała. No tak, cała czarna. Widzimy, że grafika wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. W dziesiątym sezonie mamy również dwa nowe pojazdy. Są to oczywiście pojazdy, które wyglądają tak. Tutaj macie pierwszy, ja ich oczywiście jeszcze nie widziałem, a tutaj macie pojazd drugi, więc myślę, że będzie naprawdę ciekawie. Co też ciekawe, oczywiście nie, nie dostajemy ich od razu po kupieniu D L C, co widzicie bardzo fajnie po moim magazynie pojazdów. No i oznacza to tylko tyle, że będziemy sobie musieli znaleźć te pojazdy sami, a mapa wydaje się być naprawdę ogromna, przynajmniej ogrom jest tych wież obserwacyjnych. No i do tego zadania wyciągnąłem z garażu Hammera. Zobaczcie sobie, jak bardzo ładnie wygląda tutaj nasz resp, jak bardzo ładnie wygląda to otoczenie wokół garażu. Zobaczymy sobie, jaki tutaj będzie teren, czy będzie jakoś super dużo błota, nie, czy może będzie tutaj więcej dróg, czy po prostu Hammer sobie tutaj poradzi. Tutaj mamy jakiś kontrakt, możemy sobie zobaczyć w sumie, co to jest. Mamy tutaj misję za trzynaście tysięcy, to jest naprawdę mega dużo. Oczywiście musimy przewieźć złoto, które już kiedyś sobie wieźliśmy. No i jeszcze szybko wracając do tematu, bo dzisiaj miał być live'ik, tylko postanowiłem, że troszkę to pozmieniam miejscami, dlatego że dzisiaj dużo osób nie mogło by być na live'iku i pisało: Młynek, kurde, szkoda, że akurat piątek, bo muszę iść do pracy i tak dalej. Dlatego też zamieniłem wam to miejscami, jako że jest nowe D L C, wy sobie dzisiaj pooglądacie odcinek, a live'ika sobie zrobimy jutro o godzince dziesiątej, więc zapraszam was tam serdecznie. No i to chyba na tyle z takich ogłoszeń. Dzisiaj macie takie two for you, bo macie dwa odcinki w jednym, bo będzie on na pewno długi, bo chcę wam to wszystko pokazać. No i dobra, nie będę wam w sumie przedłużał, zobaczymy się pod samymi wieżami, bo raczej taka, e, takie zwiedzanie mapy chyba jakoś super ciekawe nie będzie. No chyba że będą jakieś piękne widoki, no to oczywiście wam pokażę, o ile w ogóle dojedziemy do tamtego miejsca, bo widzimy, że niektóre tereny są naprawdę ciężkie. No dobra, to muszę wam pokazać, jest tutaj naprawdę mega, mega ładnie, zobaczcie, jak to jest w ogóle wysoko, jest tam jakiś most, więc na pewno będziemy mogli tam pojechać. Ej, naprawdę mi się to mega podoba, ale tu jest fajnie górzyście. No i dobra, przejechałem naprawdę kawał drogi. E, teraz mamy tutaj jakąś pierwszą wieżę, do której chyba będzie prowadził ten slalom, więc wybierzemy się raczej tędy. No i powiem wam, na razie naprawdę Hammer radzi sobie tutaj cudownie. E, blokada, niski bieg, czy tam czasami niski plus, w zależności oczywiście od potrzeb. I wjeżdża do tej pory po prostu wszędzie, więc jestem naprawdę zachwycony.
Nie, tutaj w sumie pewnie moglibyśmy załączyć sobie blokadę, ale nie chce mi się jej wyłączać i włączać ciągle, bo te tereny są takie raz fajny, raz niefajny, raz fajny, raz niefajny. Tak trzeba włączać, wyłączać, włączać, wyłączać, no wiadomo, o co chodzi. No nie, no dobra, na sekundkę się zatrzymamy, żeby sobie na to popatrzeć z góry. Naprawdę jest tutaj mega, mega ładnie. Ta mapa jest chyba jedną z najładniejszych map, jakie do tej pory wyszły. Tam nawet widzimy, że pływa sobie jakiś statek na morzu. Naprawdę wygląda to ładnie. No i dobra, mamy pierwszą wieżę obserwacyjną. Musieliśmy się naprawdę sporo wspinać, jesteśmy praktycznie u samej góry. Mamy również nowe misje. Zobaczmy sobie, jak wiele tej mapy nam odkryło. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tutaj mamy kolejną od razu wieżę, widzimy dokładnie, jak się do niej dostać. Mamy obok jakąś ciężarówkę i tutaj zatopiony, zatopioną jakąś koparkę. Jestem ciekaw, czy uda nam się znaleźć na mapie dzisiaj ten pojazd nowy, a może nawet go odblokować. Byłoby naprawdę super. No a tymczasem jedziemy sobie tutaj. No i dobra, ta droga doprowadziła nas tutaj. E, tylko pytanie, czy będzie stąd wyjazd pod wieżę? Będzie, okej, więc trafiliśmy chyba idealnie. No i dobra, jest jakaś fajna ciężarówka. Raczej ona nie jest na własność, tylko jest ona po prostu do pomocy jako misja, więc sobie tego robić nie będziemy. Zostawimy to sobie do odcinka z pomocą. No nie, widzimy, że z każdej strony jest tak samo daleko do tej wieży. No dobra, słuchajcie, ryzyk fizyk. Spróbujemy sobie przejechać tędy. Wydaje mi się, że jest tutaj dość płytko. Oczywiście wrzucimy sobie bieg niski, żeby tutaj nam nie zamuliło kołami, żebyśmy cały czas gdzieś tę przyczepność mieli. No i widzimy, że cały czas jedziemy, więc jest naprawdę super. Żebyśmy tylko byli cały czas blisko, żeby ewentualnie łapać się drzew i będzie super. No i powiem wam, jestem naprawdę mile zaskoczony. A więc odkrywamy sobie drugą wieżę, wjedziemy sobie jeszcze na ląd, żeby się na pewno tutaj nie zakopać i zobaczmy sobie, co mamy tutaj dalej. E, no w sumie to nic, koniec mapy, ale oczywiście pojedziemy sobie teraz w tę stronę i będziemy polowali na te trzy wieże obserwacyjne. Uuu, nie ma mostu, no to chyba na razie lipa z tymi wieżami. W takim razie musimy się chyba wrócić, bo innego chyba transportu na drugą część mapy nie ma. Ewentualnie tędy, tą dróżką, zaraz zobaczymy. No i kolejna droga chyba nam odpada. Tym razem mamy tutaj zablokowaną drogę przez kamienie. No nawet nie umiem tam dojechać fajnie. No i będziemy tutaj potrzebowali, uwaga, uwaga, płytę betonową i serwisowe części zamienne, a więc tego jest naprawdę sporo. Kolejna droga więc nam odpada i to chyba droga główna, która prowadziła gdzieś mniej więcej tutaj oraz tutaj. Została nam ewentualnie jeszcze ta dróżka i moglibyśmy ją sobie sprawdzić. Ej, po co ja mam się męczyć, skoro tory chyba prowadzą idealnie do wieży, więc pojedziemy sobie torami. Jestem ciekaw, czy możemy sobie tego jechać torami. No chyba nikt nam nie zabroni. No i dobra, wszystko się wyjaśniło, mamy tunel oraz wagon, który blokuje nam chyba ten tunel. Jeszcze podjadę dla pewności, ale chyba niestety nie możemy sobie tędy przejechać. No niestety widzimy, że jest zagrodzone. Szkoda, że nie zostawiają takich smaczków, żebyśmy sobie mogli takim tunelem gdzieś szybko przejechać. No i dobra, ta droga ewentualnie może nas doprowadzić do tej wieży, tylko że jest to naprawdę mało, bo tutaj nie ma nic dla nas ciekawego. A w większości musimy interesować się tą częścią mapy. Z tego co też widzimy, tutaj jest chyba jedyna droga. Zobaczcie sobie, co obczaiłem w ogóle w misjach. Mamy tutaj misję, która brzmi E, momencik, <laughs> zaraz ją znajdę. No i znalazłem, nazywa się to materiały eksploatacyjne do promu. No i zobaczcie sobie, że ten prom mamy tutaj. No i wydaje mi się, że jak sobie ten prom naprawimy, to będziemy mogli nim pływać, dlatego że najbliższy przejazd mamy oczywiście po drugiej stronie. No i byłoby to chyba trochę nielogiczne, żeby specjalnie jechać na drugą stronę mapy, żeby się tam po prostu dostać. Dlatego od tej misji sobie zaczniemy, a żeby się tam przedostać, musimy sobie oczywiście zbudować most. Niestety tam nie podjechałem i nie wiedziałem, co tam będzie potrzebne, dlatego użyłem Mudrunnera. No i wiemy, że będą tam potrzebne dwa razy metalowe belki. Sprawdziłem sobie, że w fabryce możemy sobie te belki odbierać, więc misja jest naprawdę mega prosta, więc zbieramy tajgę i jedziemy. Chociaż powiem wam, że bardziej rozmyślam nad Derym Specjalem czy też Zixem. Bardzo często używamy Zixa, więc tym razem weźmiemy sobie Derego Specjala. Oczywiście jest on gorszy i troszkę będzie nam to więcej czasu zajmowało i troszkę będzie ciężej, no ale trudno, słuchajcie, no o to chodzi, żeby się bawić. Weźmy więc sobie normalną burtę, oby nam tylko nie brakło paliwa, trzysta osiemdziesiąt litrów, no zużycie ma on dość wysokie, jeszcze mamy oczywiście sto pięćdziesiąt na dachu. Mam nadzieję, że to wystarczy. Jeszcze przydałaby nam się naczepa, żebyśmy sobie mogli wziąć te metalowe belki od razu dwa razy. Oczywiście malutka, krótka przyczepa z burtami za trzy tysiące czterysta, tylko po to oczywiście, żeby sobie te drugie belki załadować naraz. No i dobra, tutaj widzimy nasz most. Tak naprawdę już tutaj dojechałem, teraz musimy sobie pojechać do magazynu. Magazyn jest tam troszkę po lewo, więc troszkę musimy sobie objechać. No i tak naprawdę Dery nie zatrzymał się nawet na sekundę, to trzeba oczywiście przyznać. Co prawda czuję się, jakbym jechał tutaj miesiąc, no ale ważne, że dojechałem, tak? W końcu sam osobiście powiedziałem, jak się bawić, to się bawić, ale teraz wybrałbym Zixa, znaczy naprawdę Dery jest super. Tylko po prostu skrzynia, którą do niego mamy, jest katastrofą. Znaczy oczywiście wjedzie on wszędzie, nie, tylko że jednak to nie jest tego warte dla takiej prędkości. Naprawdę czuję się, jakbyśmy cały czas jechali na yy, nawet wolniej niż na niskim plus na na przykład Tajdze. To jest naprawdę mega mała prędkość. Oczywiście jest on mega sprawny w terenie, no ale tak jak mówię, tutaj na przykład na tej mapie nie jest to wymagane, więc wystarczyłaby taka skrzynia zwykła. No i nie musielibyśmy tak dużo się męczyć, no nie? Tutaj widzimy jakieś autka na parkingu. A widzimy tutaj, że jest zastosowany jakiś objazd. Okej, ja oczywiście wskoczyłem. Mam nadzieję, że potem z tamtej strony wyjadę. Dery jest naprawdę wysoki, więc problemu może nie być. Okej. A więc pytanie, czy damy radę teraz tutaj podjechać? Jak już wskoczyłem, no to jedziemy dalej. Zaraz to się oczywiście okaże. <laughs> Głęboko naprawdę jest. Dobra, tak mega delikatnie mu pomożemy. No i proszę bardzo, jesteśmy u góry. Wow, jak my tutaj potem podjedziemy, to ja nie mam pojęcia. Nie wiem, czy potem to sobie nie pojedziemy naokoło. Niektóre te drogi mają takie zapaści, że to jest jakaś masakra.
Wow, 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 co tam się znowu stało? Kurde. Czasami to tutaj się niezłe rzeczy odpierdzielają. My chyba musimy podjechać sobie z drugiej strony. Gdzie to jest dokładnie? E, tam po prawej. No dobra. Okej, znowu się zablokowaliśmy. Znak nam się zaciął w przyczepie. To akurat mega niefajnie. No ale dobra, pisaliście mi pod ostatnim odcinkiem, bo tam mieliśmy tak, że coś nam wpadło w lampę. Coś się zbugowało, no i pisaliście, żeby się wczytać na inną mapę, a potem wrócić, to powinno ustać. Zaraz zobaczymy sobie, czy nie, tak faktycznie będzie. Chodźmy sobie więc na rzekę Albany, tutaj mamy gdzieś pojazd zostawiony. No i dobra, teraz sobie od razu wracamy na drugą mapę, no i powinniśmy zrespić się tak, żebyśmy mogli jechać dalej. No i chwila prawdy, oczywiście, moi drodzy, się udało, znak stoi sobie tam, o ile to jest oczywiście ten sam znak. W takim razie oczywiście mit potwierdzony, dziękuję ci bardzo, mordeczko, za pomoc, nie musimy dzięki temu resetować pojazdu. Dzięki wielkie jeszcze raz za komentarz, to naprawdę mi umiliło sporo, umiliło, ułatwiło naprawdę sporo, bo nie musimy sobie oczywiście jechać od nowa i pewnie też wielu z was dowie się takich rzeczy, więc będziecie mogli również sobie pokorzystać. Dlatego mówię, czasami dajecie tak super porady, że to jest coś naprawdę niesamowitego, a my sobie ładujemy oczywiście dwa razy metalowe belki, proszę bardzo, raz tutaj i raz oczywiście na naczepę, nie na przyczepę. No a ja was, moi drodzy, jeszcze zachęcam do tego, żeby oczywiście zasubskrybować ten kanał, bo lecimy po pierwszego tysiaczkę, jesteśmy już naprawdę mega blisko. No a my z tymi belkami zawracamy, no i lecimy pod most. No i z metalowymi belkami zobaczcie, jak jesteśmy tutaj mocno zakopani. Musiałem aż dać niski i oczywiście blokadę, żebyśmy w ogóle tędy wyjechali, więc no z tym ładunkiem już tak prosto nie będzie i chyba wrócimy w takim tempie. Dobra, spróbujemy sobie może tutaj tak krajem bokiem. Wydaje się, że jest tutaj w miarę, w miarę spoko. Oczywiście z tamtej strony też wjazd, ale tutaj blisko drzew wydaje mi się, że będzie bezpieczniej. Chociaż chyba nawet za bardzo się do tego drzewa zbliżyłem. No ale tak jak mówiłem, wyjedziemy sobie bez problemu. No i dobra, mam wrażenie, że minęło kilka godzin, ale to, co jest najważniejsze, to oczywiście to, że dotarliśmy. Jesteśmy już pod samym mostem. Jestem w ogóle mega ciekaw, gdzie jest tutaj stacja benzynowa, no bo jest ona na każdej mapie, więc tutaj również ona powinna być. Pewnie jest z tamtej strony. Fajnie by było ją sobie znaleźć, bo widzimy, że już tylko sto trzydzieści litrów. Oczywiście mamy jeszcze w zbiorniku, ale to i tak jest naprawdę mało. Dajemy sobie oczywiście śledzenie start i możemy sobie od razu ładunek oddać, tylko musimy sobie przytrzymać nie, kwadrat. Dobra, oddajemy sobie raz, dwa, no i most powinien zostać zbudowany. Czemu nie mogę oddać naczepy? Dajemy sobie zapakuj ładunek, okej, dziwne, że nie był zapakowany. No i dobra, oddajemy, most jest oczywiście budowany, oby nic więcej nie trzeba było, otwórz się proszę. Okej, mamy oczywiście zadanko skończone, czternaście, nie, tfu, sto czterdzieści dwa tysiące na naszym koncie, prawie sześć tysięcy za tę misję, to naprawdę sporo. No i wkraczamy na drugą część mapy, a to było dla nas naprawdę mega ważne. No i jedziemy oczywiście od razu do naszego portu, chociaż widzę, że to zbyt proste nie będzie, bo tutaj nie ma żadnej drogi, tylko jest tamta w prawo. Ale ona prowadzi od razu tutaj, no to gdzie my mamy w takim razie pojechać? Chyba tutaj i objechać całą mapę znowu?
Kurde, trochę jest pokomplikowana ta mapa. No i moi drodzy, namierzyłem stację. To, co jest w ogóle ciekawe, to zobaczcie sobie, ile tutaj mamy domków. Jest to takie mini miasteczko. Fajnie, że musimy takim miastem sobie jeździć. Ciekawe, czy stacja będzie aktywna, czy musimy znowu zrobić jakąś misję. Oby była aktywna od razu, proszę. Chyba jest, chyba jest. No jestem mega ciekaw, gdzie te pojazdy są ukryte na mapie. Skoro nie mamy ich tutaj, e, jeszcze w sensie ich nie odblokowaliśmy, no to pytanie, czy one będą gdzieś jeszcze na tej mapie poukrywane, czy po prostu są one na tej drugiej. Nie, do tej drugiej sobie dzisiaj na pewno nie dojdziemy, bo tam jest naprawdę kupa drogi, ale myślę, że tutaj mamy szansę jeszcze troszkę tej mapy zwiedzić. Chyba powinniśmy tam skręcić w prawo. Coś tak czułem, ale zjedziemy sobie tędy. Raz kozi śmierć, jak to mawiają. O cholercia, tutaj są jakieś skały. E, no przejedziemy. No i w sumie wyjechane na automacie, bez blokady, bez najmniejszego problemu. Odblokujmy sobie oczywiście naszą wieżę, zobaczymy dzięki temu więcej, może pokażą nam się jakieś ważne punkty, jakieś fajne drogi, więc uwaga, uwaga, mapa odblokowana, są trzy nowe misje. No i mamy główną drogę tutaj rogiem. Co jest? Przecież wcześniej nie mogłem tędy jechać, jakim cudem ona się tutaj nagle pojawiła? Aha, dobra, bo ja mylę drogi, chodziło mi o to, że tutaj się nie dało przejechać, tędy już mogliśmy sobie jechać bezpośrednio asfaltem. No i mamy kolejny most do zbudowania. Ajajajajaj, czyli chyba dzisiaj tam nie dojedziemy. No i niestety, moi drodzy, okazuje się, że po drodze mamy kolejny most. Dowiedziałem się, że musimy sobie do niego ogarnąć kłody. Kłody nie mam pojęcia, skąd musimy wziąć, dlatego że jeszcze tutaj chyba nie odkryliśmy po prostu tego punktu z kłodami, więc pewnie jest on gdzieś tutaj, moi drodzy, pokryty po tych czarnych terenach, więc do tego nam naprawdę jeszcze daleko. Ale my się jeszcze nie poddajemy, spróbujemy jeszcze udać się gdzieś tutaj w tę górną część mapy, może będzie tutaj jakiś objazd. No i powiem wam, że nie wiem, czy Hammer by tak dał sobie tutaj rady, żeby podjechać. Fajnie, że sobie wzięliśmy Derego. Znaczy Zix pewnie też by wjechał bez najmniejszego problemu, ale fajnie będzie tędy na pewno zjechać. Nawet jak, słuchajcie, będziemy już mieli resetować, to chyba sobie tędy zjedziemy. Nie, szkoda, że nie mamy tutaj luzu. Jest neutral. To zobaczymy, słuchajcie, do jakiego, do jakiego tempa uda nam się rozpędzić w takim razie e, Derego. Jak zjedziemy sobie na neutralu, to no myślę, że słuchajcie, zamkniemy licznik. Aha, no i dobra, zdałem sobie sprawę, że jest to pewnie wyciąg do nart po prostu. Tutaj pewnie zjeżdżają sobie nartami. Widzimy w ogóle jakieś zadanie, okej, czyżbyśmy się mogli ścigać? Kto pierwszy będzie na dole? Nie, tu jest jakiś tor, słuchajcie. No na pewno nie zrobimy tego Derym, bo Dery to jest taki... Yy, nie wiem, jakby to powiedzieć, osioł, znaczy no po prostu jest tak wolny, że nie ma szansy, żeby to zrobić. Zobaczmy sobie, jakie są fajne nagrody i musimy jechać w śmiertelnym wyścigu. Zobaczmy sobie, gdzie on prowadzi. No w sumie sobie nie zobaczymy. No ale dobra, my sobie dotrzemy do tej wieży, bo ta wieża da nam lepszy widok do naszej drogi, o ile tutaj jest jakakolwiek droga. Ej, myślę sobie, dlaczego ja tak jadę i jadę i jadę i nic się nie dzieje? To dlatego, że ominąłem tę wieżę i dlatego jej nie mogłem spotkać, ale z plusów cały czas jedziemy, więc jest duża szansa na to, że po prostu tędy dojedziemy sobie do naszego portu. Zaraz to sobie oczywiście sprawdzimy, tylko może cofniemy się po tę wieżę.
No i dobra, moi drodzy, jest to dość bardzo ryzykowne. Oj, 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 no i przewróciliśmy Derego Specjala. No nie, no a tak chciałem zjechać z tej skoczni. No i niestety, moi drodzy, no w sumie był tutaj duży kąt. Nie wiem, czy to było takie mądre, żeby próbować tam jechać. No i tak musielibyśmy wybierać, czy chcemy jechać sobie dalej, czy chcemy jechać na skocznię. Ale głupio mi, no powiedziałem wam, że zjedziemy z tej skoczni, no to fajnie by było zjechać. No dobra, jeszcze chwilkę spróbuję go tam podratować, zobaczymy, czy uda się może kombinując, gdzieś tam zmieniając zawieszenie go po prostu postawić z powrotem. No i moi drodzy, naprawdę sporo się tutaj namęczyłem, napróbowałem, niestety nic z tego nie wyjdzie, nie ma szans, żebyśmy tutaj chociażby drgnęli. Wiem, że mega czekaliście na ten zjazd ze skoczni, przepraszam was, no że wam zrobiłem po prostu taką nadzieję, bo też chętnie bym sprawdził, jak on po prostu szybko się rozpędzi, o ile tak to działa, no ale raczej tak działa. No i dobra, w kolejnym odcinku na pewno przypłyniemy sobie do portu, będziemy chcieli sobie oczywiście zrobić tak, żebyśmy mogli tędy pływać. O ile oczywiście da się pływać, bo nie jestem tego pewien, to sam sobie tak wymyśliłem, ale no zobaczcie, jaka tutaj jest platforma, więc raczej po prostu do czegoś ona jest i wydaje mi się, że właśnie ona jest do tego, żebyśmy sobie mogli pływać z jednego portu na drugi. No i na pewno również wytestujemy sobie te skocznie, więc czekajcie, ale przyjedziemy tutaj na pewno pojazdem szybszym. Ja wam mega dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku już we wtorek i jutro w live'iku o dziesiątej, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!